Cześć, witajcie z tej, cześć, witajcie z tej strony FifiLegoFan, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat czternastego sezonu LEGO Ninjago. Wiem, że czternastego, ale pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale, ponieważ lecimy po sto dwadzieścia subskrypcji i co? Ja Was zapraszam do oglądania. Co do naszego czternastego sezonu Ninjago, wiemy, że pojawi się w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Oczywiście dzisiaj właśnie jest sobota u mnie. Dzisiaj wystartował trzynasty sezon w Polsce, dwa pierwsze odcinki. Niestety nie udało mi się ich oglądać, ponieważ nie posiadam Cartoon Network, ale kiedy tylko pojawią się na internecie, od razu je obejrzę. Dobra, a co do czternastego sezonu. Wyszły już nazwy zestawów na sezon czternasty, Legacy, a także dziesięciolecie Ninjago, ponieważ yy, z sezonu czternastego dostaniemy tylko cztery zestawy i pojawią się one w marcu. Nie wiem czemu w marcu, ale niestety zestawy Legacy pojawią się akurat w styczniu i prawdopodobnie zestawy na dziesięciolecie też. Co do zestawów Legacy, powtórzą one w tym roku sezon czwarty Turniej Żywiołów, sezon trzeci Reaktywacja i będą tam chyba dwa lub jeden zestaw z sezonu piątego Opełtanie. Co do zestawów na dziesięciolecie, znamy na razie tylko jeden zestaw, a będzie nim Smok Mrocznego Władcy. Jak sami dobrze wiecie, w sezonie drugim Rok Węży Przygoda trwa. W Ninjago yy, Mroczny Władca w ostatnim odcinku, czyli Wejście Mistrza, zmienił się właśnie w Mrocznego Smoka. No i właśnie wtedy Lloyd stał się złotym ninją i, i na swoim złotym smoku go pokonał, ale w każdym razie Mroczny Władca wtedy był smokiem. A, przez, a co y, znaczy to, że był smokiem? Właśnie dostaniemy jego zestaw, ponieważ w sumie fanowie kreskówki bardzo domagali się tego zestawu i moim zdaniem jest to naprawdę wspaniały pomysł co do tego zestawu, ponieważ będzie naprawdę, ale to naprawdę fajny. Ogólnie ja nawet bardzo lubię te smoki z Ninjago, ale na pewno Smok Mroczny Władca pojawi się w mojej kolekcji. Dobra, przejdźmy do kolejnego newsa, a mianowicie chodzi mi tutaj o zestawy na czternasty sezon. Jak już sam wspomnia- wspomniałem, pojawią się one dopiero w marcu, a nie w styczniu razem ze wszystkimi setami. Oczywiście będą to tylko cztery zestawy, więc nie jest to jakoś strasznie dużo, ale w sumie mamy dziesięciolecie i do tego jeszcze Legacy, więc w sumie zestawów byłoby naprawdę dużo, ale mówi się trudno. W każdym razie czternasty sezon prawdopodobnie będzie opowiadał o dżungli i o ludziach, którzy żyją w tej dżungli. Ci ludzie mają mieć jakieś tajemnicze maski, choć jednak nie wszyscy ci ludzie będą mieli te maski, będą je nosić. Ninja podobno mają mieć y, idealnie dopasowane do dżungli stroje, choć nie wiemy jeszcze, jak one będą wyglądać, bo znamy tylko i wyłącznie nazwy zestawów. Ale pojawi się też zestaw, gdzie będzie wioska właśnie tych ludzi, z czter- y, tych wrogów z czternastego sezonu. I mianowicie, co do twarzy sezonu. Twarzą sezonu może być Lloyd lub Nia, ponieważ sezon będzie powiązany z dżunglą, co już kojarzy się z Lloydem, ale też z wodą.
czyli Niją. Mi się wydaje, że fajnie by było, jakby twarzą sezonu była Nia, ponieważ Nia była tylko jeden raz twarzą sezonu. Mianowicie w sezonie siódmym była twarzą sezonu wraz z Kajem. I proszę nie mówić mi, że w piątym sezonie Nia była twarzą, bo w piątym sezonie była głównym bohaterem, ale twarzą był Lloyd. I mianowicie, co do tego wszystkiego, to, że właśnie w piątym sezonie było tak, że twarzą był Lloyd, a Nia była głównym bohaterem. A w siódmym sezonie Nia była też twarzą, ale razem z Kajem, a nigdy jeszcze nie była twarzą sama. Dlatego mi się wydaje, że bardzo fajnie by było, jakby w czternastym sezonie Nia została tą twarzą sezonu, a nie Lloyd. Ale jakby Lloyd został twarzą sezonu, no nie byłoby to jakoś strasznie fajnie, bo, bo sami zobaczmy. W pierwszym sezonie Lloyd był twarzą sezonu, w sezonie drugim, był też w sezonie piątym i to ch- chyba tyle, ale nie mam dokładnie pewności, ale no Lloyd w sumie miał serię dużo sezonów, dlatego moim zdaniem fajnie by było, jakby to był to sezon dla Nii, albo no w sumie nie, nie po prostu nie zdenerwowałbym się, jakby był to też sezon Zane'a, choć te klimaty w ogóle do niego nie pasują, dlatego prawdopodobnie będzie to sezon Nii, dla Nii. No i po prostu mi się tak wydaje. Moim zdaniem sezon zapowiada się bardzo dobrze, choć niektórzy spekulują, że Ninjago skończy się po szesnastym sezonie, ponieważ dotrwało do tego dziesięciolecia, a Ninjago spadło już z popularności, dlatego jest to troszeczkę słabe, choć ja naprawdę nie chciałbym, żeby Ninjago się skończyło, no bo w sumie nie, nie, mia-, nie byłoby już tak fajnej serii jak Ninjago, więc no byłoby słabo. Ale w sumie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim ma zostać przywrócona LEGO Chima, ale nie będzie to taka Chima jaka była, będzie to LEGO Chima Movie. Co do Ninjago, pojawi się jeszcze jeden zestaw, który prawdopodobnie będzie na dziesięciolecie. Nie znamy jego wyglądu, ale mamy tylko zarys. No i ten zestaw będzie nazywać się Ogrody w mieście Ninjago. Z początku ludzie spekulowali, że będzie to zestaw z LEGO Ninjago Movie. Jednak nie będzie to zestaw z LEGO Ninjago Movie, tylko normalnie z LEGO Ninjago i będzie on na dziesięciolecie. Ja bym chciał z reguły, żeby na dziesięciolecie było tak, żeby każdy sezon dostał swój jeden zestaw. Takie coś byłoby naprawdę fajne. Fajnie za to jest, że na przykład nie ma teraz tych spinnerów, bo spinnery w sumie nie były takimi potrzebnymi zestawami. Były takie po prostu na odczep, bo każdy był taki sam, tylko były inne figurki i może inne kolory. Ale mniejsza z tym. Czternasty sezon, jak już mówiłem, ma opowiadać o takich ludziach. Ninja mają być w dżungli i co się wiąże z tym? Możliwe, że ci ludzie zapuścili się na tereny Ninjago i może nie mogli się tam zapuszczać, i dlatego będą źli. Albo po prostu nie będą to ludzie, tylko jakieś dziwne stworzenia. Niestety nie wiemy, kto będzie głównym antagonistą, nawet nie poznaliśmy fabuły czternastego sezonu, lecz kiedy dowiemy się czegoś więcej, od razu Was o tym poinformuję.
Przepraszam Was, że nie było tak dawno filmów, ale po prostu nie miałem czasu, bo w sumie jestem już w siódmej klasie i przygotowywanie się do egzaminu ósmoklasisty po prostu trochę przerasta. No to co, ja Was zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, jeśli film Wam się spodobał, zasubskrybowania tego kanału, ponieważ lecimy po sto dwadzieścia subskrypcji. No i co, ja już się będę z Wami żegnał, tylko jeszcze wpadnijcie na mój drugi kanał FifiLegoFan dwa, znajdziecie go w karcie. No to co, ja już się z Wami żegnam, to tyle, cześć.